O tak, nigdy nie można mieć za dużo makaronu. Zanim jednak go zjemy, musimy wyciągnąć karty. Zobaczmy, kto ma największe tempo. Jestem szybka. W sumie to się nawet cieszę. Nie chcę być ślimakiem. Średnia prędkość jest idealna. Chyba ja zacznę. Jak to apetycznie wygląda. Pyszności. Dopiero niedawno nauczyłam się jeść pałeczkami, no i akurat się przydało. Betty, chyba wyrosły ci wąsy. Oj, rzeczywiście, to najsmaczniejsze wąsy na świecie. Emma, twoja kolej na jedzenie makaronu. Okej, muszę to zrobić naprawdę szybko. Wymyśliłam fajny sposób. Patrzcie! No muszę to opatentować. No rewelacja. Betty, no co tak patrzysz? Już prawie skończyłam. Gotowe? Gdzie jest twój makaron? Nie wiem. Zostałam oszukana. Nikt cię nie oszukał. Jesz powoli, dlatego masz najdłuższy makaron. Na pewno będziesz się nim zajadać przez długi czas. No nieprędko ją zobaczymy. Zgadzam się. Kiedy to się skończy, no? Mam nadzieję, że już jestem u celu. Co tak śmierdzi? O, banan! Fu, to wcale nie jest banan. Makaron zaprowadził mnie do kosza na śmieci. A! Najwyższy czas na soczyste i słodkie arbuzy. Bierzcie kartki. Średnia prędkość dla mnie w porządku. A ja mogę rozciągnąć tę przyjemność. Dobrze się składa, nie miałam ochoty na szybkie jedzenie. Nie wiedziałam, że krojenie arbuza jest takie trudne. Ale udało mi się. Nadszedł czas na degustację. Brawo, brawo! O tak, jest naprawdę pyszny. Taki słodki. Na co czekacie, dziewczyny? No właśnie, na co czekamy? Widzisz, można było go otworzyć znacznie szybciej. A żeby jeść go dłużej, użyję łyżki. W ten sposób będzie smakować jeszcze lepiej. O tak, rewelacja. A mnie przyda się nóż.
Ej, właśnie wymyśliłam świetny sposób na jak najszybsze zjedzenie arbuza. A raczej e, wypicie go. Będę potrzebowała blendera, żeby zrealizować swój pomysł. Prawie gotowe. To troszkę dziwne, ale mam nadzieję, że to zadziała. Nie mam co do tego wątpliwości. A teraz do dużego arbuza potrzebna będzie równie duża szklanka. Jaki ciężki! No i gotowe. Teraz mam mnóstwo pysznego, świeżo wyciśniętego soku z arbuza. Dziewczyny, mówiłam wam, że to świetny pomysł. To jest bardzo pyszne. Yy, to widać. Uwielbiam lody czekoladowe. Dziewczyny, wyciągnijmy karty jak najszybciej. Jestem taka głodna. Kurczę, będę musiała szybko zjeść lody. A ja mam średnią prędkość. A ja jestem powolna. Ja pierwsza. Spójrzcie, jakie to pyszne. Tyle w nim orzechów i czekolady. Wspaniale. Betty, przestań się na mnie tak gapić, zjadaj swoje lody. Z chęcią. Chyba wykorzystam swój sprawdzony sposób i zamienię lody w koktajl. Jeśli lody będą płynne, to dam radę je zlizać z talerza. Rozcinamy opakowanie i wyciskamy zawartość na talerz. Myślę, że wygląda bardzo apetycznie. No nie wiem, mam troszkę inne zdanie. Nieważne. Mimo wszystko i tak jest pyszne. Twój nos też jest głodny. Co ty zrobiłaś? Chociaż przyda mu się trochę czekolady. Dobra, teraz moja kolej na jedzenie. Mam nadzieję, że jak zjem wszystko naraz, to nie zamarznę. No to zaczynam. O nie, jest tak zimno! Emma, co się z tobą dzieje? Betty, spójrz, coś się stało z naszą Emmą. To dziwne, nigdy wcześniej tak nie wyglądała. Ups. Mam nadzieję, że będzie z nią wszystko w porządku. Dziewczyny, tym razem czekają na nas ogromne torty.
Wow! Wyglądają przepięknie. Sprawdźmy. Hurra! Cieszę się, że mogę go szybko zjeść. A ja właśnie chciałam jeść powoli, też się cieszę. A ja mam złoty środek idealnie. Dziewczyny, chcę być pierwsza. Nie mam się po co spieszyć, więc mogę jeść w spokoju i bardzo ostrożnie. Oczywiście z pomocą widelca i noża. No co za pyszności! Smakuje rewelacyjnie. Nie mogę już dłużej czekać, mam ochotę zjeść całe ciasto naraz. Komu potrzebne są jakieś sztućce, gdy ma się usta? O tak, to było bardzo szybkie i bardzo smaczne. Palce lizać. Bella, tylko ty zostałaś. Ja też zjadłam swoje ciasto. Pozostało mi tylko wytrzeć usta. Okej. Bella, no naprawdę nadszedł czas, abyś zajęła się swoim tortem. A ja chcę poczuć smak każdego cukierka. Mmm, pyszności. Słuchaj, Betty, może my też spróbujemy jej cukierków, co? I ciasta też. Bella i tak się nie spieszy. Co? Gdzie jest mój tort? Betty, czy to ty? Emma! Jak mogłyście? Nie mam teraz nic do jedzenia. Zostały mi tylko okruchy. No co za żarłoki. Okej, chcę gofry. Takie jak na obrazku. Mówisz masz, jestem gotowy. Trzepaczka, szpatułka, zaczynam. Mmm, pyszne. Oj, przepraszam. Prościzna, ale czas wziąć się do roboty. Wsypujemy mąkę do miski. Rozbijam dwa jajka. No i oczywiście cukier. Trochę mleka i masła. A teraz trzeba to wszystko wymieszać. Patrz i ucz się, Ben. Niby czego mam się uczyć? Teraz przeleję ciasto do miseczek. Właśnie tak. Dodam trochę czerwonego barwnika i wymieszam.
Maleńki pojedynek? No to trzymaj się, babciu. I moje kolorowe ciasto gotowe. Teraz wylewam je na przemian do gofrownicy. Rewelacja. I czas na upieczenie mojego gofra. Uwielbiam nutellę. Co? On już ma gotowego gofra. Muszę coś wymyślić. Wiem. Nutella. Dodam do niej mąkę i mleko. A teraz to wszystko wymieszam. Wlewamy ciasto do gofrownicy i można piec. Jestem pewna, że czekoladowy gofr przypadnie Betty do gustu. No i co powiecie na to? Muszę udekorować moje gofry. Zanurzę je w czekoladzie. A potem w tęczowej posypce. Pięknie. To mają być gofry? Ja mam prawdziwe gofry. Z syropem klonowym i cukrem pudrem. I truskawkami do dekoracji. Mój gofr też jest gotowy. Ojej, oni już dekorują, więc ja też muszę. Dobrze, że mam skittlesy. Udekoruję gofra cukierkami. Mm, wyszło super. Szkoda, że się skończyły. Degustuj, Betty. Ojej, nawet nie wiem, od czego zacząć. Tęczowe gofry. Co za aromat. Są pyszne. To niesamowite, Ben. I teraz gofry Kate. Mmm, cukierki i czekolada. Nietypowe połączenie. Lubię je. I oczywiście gofry babci. Aż mi ślinka cieknie. Wyglądają jak z obrazka. Ojej, jakie pyszne. Nie wiem, kogo wybrać. Wszystkie są pyszne. I gofry babci, i tęczowe, i czekoladowe. Co za pyszności. Chcę zjeść je wszystkie. Niam, niam, niam. Ojej. Betty, czy wszystko w porządku? A kto wygrał? Ciekawe, co będziemy robić tym razem. Już prawie skończyłam. Chcę udko z kurczaka. To proste. Czekaj, a skąd mam je wziąć? A, zabierz to ode mnie! Jak chcesz, kochaniutka. A ja zamierzam przygotować tę kurkę w całości.
Poleję ją porządnie olejem, nasmaruję, dodam przypraw, posypię jeszcze z wierzchu, ale to będzie pyszne. Teraz pokroję kilka jabłek. Właśnie w ten sposób. Jak pachnie! Jedno włożę do środka, a pozostałymi obłożę kurczaka. No i gotowe. Czas, żebyś trafił do piekarnika. Co? Babcia ma już wszystko gotowe? Mam pewien pomysł. Wezmę ostre chipsy i dodam do nich ostry sos. Teraz trzeba je zgnieść. I moja panierka do kurczaka gotowa. Do środka wrzucam udko z kurczaka. Przygotujcie się na wstrząsy. No i pyszniutkie udko z kurczaka prawie gotowe. Teraz hop na blachę do pieczenia. To tak gotuje, patrz jak to się robi. Bierzemy nóżkę. Posypujemy różnymi przyprawami i wcieramy je w udko. A teraz będę smażył te nóżki na mojej patelni grillowej. Najważniejsze to, żeby się nie przypaliły. A uzyskały złocistą skórkę. O, babcia nie marnowała czasu. Mój kurczak jest gotowy. Kilka plasterków pomarańczy i ozdoba na nóżki. Teraz jest idealnie. Kate, zajmij się swoim daniem. Dobra, moje nóżki i tak będą lepsze. Mmm, palce lizać. Ojej, jak pali! To było naprawdę ostre. O, ale upiekłam dzięki temu nóżki. Teraz tylko muszę je włożyć do kubełka. Mmm, doskonale usmażone. Podam je na fontannie. Wystarczy dodać ser i voila! O tak, fontanna z serem. Betty, mam nadzieję, że to docenisz. Smacznego! Wow, wszystko jest takie niesamowite! Czy to jest fontanna serowa? Od niej zacznę, zanurzę w niej nóżkę. Wygląda ekstra. Ojej, i smakuje rewelacyjnie. Kurczak czy łódka? Mm, kurczak czy łódka? Chyba zacznę od udek. Wygląda naprawdę apetycznie.
Mmm, chwileczkę. O nie, jaka ostra panierka! Ja płonę! Muszę czymś zajeść tę ostrość. Uff, już jest w porządku. Kurczak babci jest całkiem niezły. Spróbuję udko. Jak pachnie. Wow, babciu, to jest niewiarygodne. Wygrywasz. Nie dbam o maniery. Kurczak jest taki dobry. Tak, nie możecie pokonać babci ofiary. Dziękuję, kochaniutka. No co tam masz? Tym razem chcę frytki. Dacie radę? Prościzna. Babcia sobie poradzi. Auć, moje stare kości. Ja też to ogarnę. Co w tym trudnego? Najpierw pokroję ziemniaki. Ej, czy nóż się zaciął? No wyłaź. Aj! To nie ja, to babcia. Co? Złotko, nie rozpraszaj babci. Co może być lepszego niż ziemniaczane łódeczki? Włożę je do brytwanki, skropię olejem i posypię ulubionymi przyprawami. Dodam jeszcze gałązkę rozmarynu. Ja je zaniosę, nie bo ja. Uspokójcie się, wspólnie mi pomożecie. Zaraz pokażę wam, co potrafi moje profesjonalne urządzenie do gotowania. Kilka obrotów i ziemniaki zamieniły się w spiralkę. Widziałyście coś takiego? A teraz wrzucamy wszystko do wrzącego oleju. A ja skończyłam z krojeniem. Teraz włożę wszyściutko do tostera. Włączamy i gotowe. Trzeba to tylko wszystko złapać. Ups, troszkę źle wycelowałam, ale to nie szkodzi, zaraz to pozbieram. No i proszę. Tak jak w McDonald's. Oj, a ta frytka będzie dla mnie. Moje ziemniaczki się już upiekły, jaki aromat. Muszę jeszcze tylko nałożyć na nie sos serowy. To jest to. Co za banał. Tak właśnie powinno się podawać ziemniaki do stołu, a sos barbecue komponuje się z nimi o wiele lepiej. Co za ważniak. Najlepszym sosem jest ketchup. Betty na pewno się ze mną zgodzi. Hurra! Ile ziemniaczków! Zacznę od tych. Są takie jak na obrazku. Poleję je keczupem. I próbuję. Pachną jak te z maka. Smakują tak samo. Fajnie. A teraz frytki babci.
Ojej, ile sosu! Niezłe, ale nie dokładnie takie, jakie chciałam. A co to jest? Wygląda pysznie. Ale najpierw zanurzę je w sosie. No i próbuję. Wow, to jest niewiarygodnie dobre, Ben, jesteś kulinarnym geniuszem. Bardzo mi smakuje. O tak, jestem najlepszy. Oj, to znaczy dziękuję. Dobra. W pierwszej rundzie musicie zrobić mi pyszny makaron. Mam nadzieję, że mnie nie zawiedziecie. Makaron? Nie mam pojęcia, jak gotować spaghetti. Kurczę, nie mogę otworzyć tego pudełka. Emma, to nie jest takie trudne. Patrz. Otwiera się w ten sposób. A, już wiem. Ojej. Teraz całe spaghetti się rozsypało. Ale to nic, szybko je pozbieram. Co za amatorstwo. Ja otworzę to opakowanie i złapię makaron nawet nie patrząc. W dodatku ze spaghetti trzeba obchodzić się z miłością. Tylko wtedy będzie naprawdę smaczne. Zgadzam się. Ale każdy ma swój własny sposób na gotowanie makaronu. Dobra, czas na przygotowanie sera. Trzeba pamiętać o bezpieczeństwie. No to zaczynamy. Co za okropność, Emma, nie patrz! Biedny ser, kto do niego strzela? Właściwie to ja go topię. Właśnie taki jest najsmaczniejszy. Teraz można włożyć do niego spaghetti i porządnie wymieszać. Hmm, mnie też przydałby się ser. Ale dla mnie wystarczy go po prostu zetrzeć na tarce. Tu akurat zgadzam się z Emmą. Trzeba tylko bardzo dokładnie zetrzeć ser na tarce. Ja używam do tego specjalnego woreczka. Właśnie tak. I nic mi nie wypadło. Niezły lifehack, babciu. Co tu tak pachnie spalenizną? Ojej, jak mogłam zapomnieć o makaronie? Kurczę, Benowi się to nie spodoba. Muszę wymyślić jakąś alternatywę. Wiem! Żelkowe robaczki z syropem truskawkowym będą świetne. No to się nazywa makaron. Takie coś spodoba się Benowi na pewno. Fajnie to wymyśliłaś. Nawet nie wiem, od czego zacząć. Chyba pierwszy będzie kandydat w środku.
Fuj, jadłem już dużo smaczniejszy makaron. Ten mnie trochę rozczarował. Teraz czas spróbować makaronu z tego gigantycznego kawałka sera. Wow, to wygląda tak apetycznie. No to zupełnie inna sprawa. Z chęcią zjem dokładkę. Kurczę, jaki ciężki. Co? To koniec? Taki ogromny kawałek sera i tak mało makaronu? O, jakie nietypowe podejście do robienia makaronu. Nie wygląda to zbyt zachęcająco, ale spróbuję. Wow, właśnie coś takiego mi się podoba. Emma, gratuluję. Twoje danie okazało się najpyszniejsze. Bardzo smakują mi te żelki. Hurra! Wiedziałam, że mu się spodoba. No dobra, w tej rundzie chcę dostać pyszne lody. Prościzna. Robi się. Nie mam pojęcia, jak zrobić lody. Mam nadzieję, że filmiki z TikToka podsuną mi jakieś nietypowe pomysły. Jest! A tak na serio, to dlaczego nie wykorzystać Kinder Niespodzianki? To takie proste, a takie ciekawe. Ojej! Zobaczcie, jaki fajny samochód jest w środku. Super! Wiem na pewno, że mój wnuk uwielbia dojrzałe truskawki. No i oczywiście uwielbia kiwi. Nie mogłam zapomnieć o jego miłości do borówek. Dlatego właśnie teraz zamierzam zrobić idealne lody. Będą łączyły w sobie smaki wszystkich jego ulubionych owoców. Do lodów użyję oczywiście najświeższego mleka, mojego ulubionego tak na marginesie. O tak! To było naprawdę fajne! O, babciu, poczekaj! W środku jest mój samochód! Chwileczkę, daj mi go wyjąć! Powiedziałam, czekaj, posłuchaj mnie! Co się dzieje, moja kochaniutka? Nie przeszkadzaj mi, idę zamrozić moje smakołyki. Smakołyki? Chyba żartujesz. Dobra, nie będę sobie zawracać głowy. Moje lody będą nie tylko pyszne, ale będą bardzo oryginalne. Podam je w pociągu. Do każdego wagonu wleję trochę azotu. A potem dodam lody. Kolorowe i o różnych smakach. Gotowe. Oczywiście każdy wagon musi być dodatkowo udekorowany. Do tego użyję kolorowych posypek i uroczych figurek dinozaurów.
Tylko spójrzcie, jakie piękne. Rozejść się! Pociąg szczęścia zaraz tu przybędzie. Ojej, jak ładnie. Kurczę, trzeba się pospieszyć. Wszyscy zrobili takie wspaniałe lody, tylko ja nie nadążam. Nie trzeba było tak długo bawić się samochodem. Dobrze, że moje lody robią się wyjątkowo szybko. Muszę tylko zanieść moje kinderki do lodówki, żeby miały czas zamarznąć. Babciu, no w ten sposób daleko nie zajdziesz. Pozwól, że ci pomogę. Okej. Chyba gotowe. Babciu, gotowe. Możesz wracać na swoje miejsce. Dziękuję, moja kochana. Dziewczyny, spójrzcie, jakie piękne są moje lody. Myślę, że Benowi się spodobają. Ojej, po raz kolejny mam tu bardzo apetycznych kandydatów do wygranej. Zacznę od tego obiecującego kinderka. Wow, no to jest bardzo smaczne. Nie wiedziałem, że z jajka Kinder robi się takie pyszne lody. Dobra, teraz muszę spróbować lodów babci. O, widzę moje ulubione owoce. Jakie pyszne! Nie wiedziałem, że moja babcia potrafi nawet robić lody. Jakie dobre! Co to jest? Wow, samochód, babciu! Wymyśliłaś lody z niespodzianką! Ale ekstra! Co to za pociąg? Jeszcze nigdy nie przyniesiono mi lodów w taki sposób. Z tej okazji użyję nawet złotej łyżki. O tak, te lody są niewiarygodnie dobre. Są takie różne. Jabłkowe i o smaku gumy balonowej. I są w takim fajnym pociągu. Betty, jestem zaskoczony. To naprawdę najlepsze lody, jakie kiedykolwiek jadłem. Nie miałam co do tego wątpliwości. Tym razem chcę, żebyście zrobiły dla mnie lizaka. Mam nadzieję, że wam się to uda. Lizak? Myślę, że poradzę sobie z tym zadaniem. Mój lizak będzie jeszcze i zdrowy. Jestem gotowa pracować na cztery ręce, aby mieć pewność, że i tę rundę wygram. Ojej, a mnie i dwie wystarczą do gotowania. Przygotuję lizaka z dżemem truskawkowym jako bazą. Swoją drogą sama go robiłam. Wrzucę go do garnka, a następnie wymieszam z cukrem i wodą. A, więc tak to się robi. Z takimi prostymi krokami to ja sobie poradzę. Kurczę, tylko nie mam dżemu. Ale komu on jest potrzebny, kiedy mam pyszne kolorowe żelki?
Dzięki nim zrobię nie tylko smaczne, ale i bardzo kolorowe lizaki. Pozostało tylko poczekać, aż masa stwardnieje. Brawo ja! To aromatyczne jabłuszko wbije patyczek. Ale fajnie to wygląda. Teraz nałożę na nie masę z dżemem. Położę na talerzu i żeby wyschło, będę na nie dmuchać. Ojej, to jest takie męczące. Dobra, masa na lizaki jest już prawie gotowa. Pozostaje tylko przelać ją do foremek i poczekać, aż stwardnieje. Wtedy otrzymam mnóstwo małych lizaków. Tylko spójrzcie, jak to słodko wygląda. Jestem pewna, że Benowi spodoba się w sposób, w jaki to zaserwuję. Ben, czas decydować. Jaki trudny wybór. Chyba zacznę od tego zielonego czegoś w szklance. Smakuje jak szklanka. Co to za lizak, który nawet nie chce się odkleić? Następne w kolejce jest to dziwne urządzenie. Wygląda niesamowicie. I można się tym bawić. Ojej. Okazuje się, że to nie jest do końca taki dobry pomysł. Nie chcę tego. Został ostatni kandydat. Babciu, mam nadzieję, że przynajmniej ty mnie nie zawiedziesz. Wow, jakie pyszne! Nie dość, że ten lizak jest nierealnie dobry, to jeszcze bardzo miękki. To przecież jabłko! Babciu, to był genialny pomysł. To ja wygrałam? Bardzo się cieszę, że ci tak smakuje, mój drogi.